Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów prowadzi cztery postępowania dotyczące zakupów grupowych. To są postępowania wyjaśniające, więc one nie są przeciwko, tylko dopiero w sprawie. One są wszczęte po skargach konsumentów. I z tego, co wynika już na tym etapie, mogę powiedzieć, że głównym problemem jest mieszanie praw między tym, który jest na przykład portalem ogłaszającym czy zbierającym chętnych do zakupów grupowych, a tym, który ma jakąś ofertę wystawiającą, który wystawia jakąś ofertę na tym portalu. Czy mówiąc najprościej, między tym portalem, który zrzesza konsumentów, którzy chcą kupić grupowo, a tym, którzy, który tę ofertę proponuje. I bardzo często jest tak, że konsument utożsamia jakiś portal internetowy służący zakupom grupowym z tym, który de facto świadczy tę usługę. Trzeba pamiętać, że zawieramy dwie umowy. Jedna to o kupon, druga to o właśnie ten, to, to świadczenie jakiejś usługi w związku z zakupem tego kuponu. Jeżeli okazuje się, że na przykład mamy do czynienia z no, sytuacją, gdzie nie można się umówić na żaden termin, gdzie są to odległe terminy, jeśli chodzi o realizację usługi, jeśli ta usługa została nienależycie wykonana albo są problemy z samym sprzedawcą, to oczywiście za to odpowiada sprzedawca. I to jest istotna informacja, jeśli chodzi o postępowanie, czy działania, czy zakupy grupowe.